Mam przyjemność zaprosić Cię na Wieczór Chwały i Uzdrowienia. To nowy projekt, który zrodził się w moim sercu już kilka lat temu, ale potem przyszła pandemia, potem wojna na Ukrainie rozpoczęła się i w końcu mamy możliwość rozpocząć. To są pierwsze wieczory Chwały i Uzdrowienia w kościele Shoreline w Częstochowie. Będziemy je organizowali raz na kwartał i tym razem gościmy grupę muzyczną Winnica Worship z Centrum Chrześcijańskiego Winnica w Rybniku. Oni doświadczyli przebudzenia i to było niesamowite, kiedy Bóg nawiedził ich kościół i jestem przekonany, że uwielbianie Boga miało w tym ogromne znaczenie, bo Bóg przychodzi ze swoją obecnością, kiedy ludzie wierzący Go chwalą. Jest napisane w Bożym Słowie i to jest Psalm 29. Oddajcie Panu, synowie Boży, oddajcie Panu chwałę, uznajcie Jego moc, oddajcie Panu chwałę godną Jego imienia, pokłońcie Mu się w świętej szacie. Zobacz, tutaj jest napisane, że mamy oddawać Panu chwałę, mamy Mu oddać coś, co naprawdę jest w nas. A więc kiedy jesteś wierzącą osobą, to Twój duch, on jest gotowy, aby uwielbiać Boga. I dlatego też ten psalm mówi, oddajcie Panu chwałę, synowie Boży. Nikt nie może oddawać Bogu chwałę, jak tylko ci, którzy wierzą w Niego. Więc jeżeli jesteś osobą wierzącą, Bóg nazywa tych, którzy wierzą w Jezusa synami Bożymi i to jest nasza odpowiedzialność i to jest nasze zadanie i nikt nie jest w stanie tego zrobić, jak tylko ci, którzy są ludźmi wierzącymi. Dlatego, że doświadczyliśmy Jego miłości, doświadczyliśmy Jego dobroci i dlatego też oddajemy Mu chwałę. Któregoś dnia król Dawid próbował sprowadzić skrzynię przymierza i obecność Bożą do Jerozolimy, ale chciał to zrobić na skróty, po prostu wioząc skrzynię przymierza, skrzynię świadectwa na wozie. Niestety nie dało się tego tak zrobić. To kapłani, czyli synowie Boży, oni musieli to ponieść na swoich barkach. Dlatego też jestem przekonany, że jest to nasza odpowiedzialność, ale też nasz przywilej. Więc jeżeli jesteś wierzący, bądź koniecznie 25 marca o godzinie 18 na wieczorach Chwały i Uzdrowienia. Wierzę, że gdy będziemy uwielbiali Boga, Jego obecność się tutaj pojawi w tym miejscu i Bóg będzie objawiał się jako lekarz. Jest pewne miejsce w kolejnym psalmie 30, gdzie jest napisane: Panie, pragnę Cię wywyższać. Ty mnie podniosłeś z dna. Wiesz, łatwo jest wywyższać Boga, kiedy już doświadczyłeś Jego podniesienia, kiedy już jesteś uzdrowiony. Ale mam przekonanie, że zupełnie inna jest moc uwielbienia, zanim doświadczamy jakiegoś przełomu w życiu. A więc kiedy uwielbiamy Pana, mimo że nie mamy jeszcze przełomu, to wtedy to uwielbienie przyciąga Boży przełom i otwiera niebo nad życiem ludzi. Dlatego też wieczory chwały uzdrowienia. W trakcie tych wieczorów będziemy ufali, że Bóg, tak jak obiecał, przyjdzie i objawi swoją obecność. A w Jego obecności chorzy zostają uzdrowieni, Ludzie, którzy są chromi, mogą zacząć chodzić, ślepi mogą zacząć widzieć, a głusi mogą zacząć słyszeć. W Bożej obecności wszystko jest możliwe. Więc dołącz do nas, bądź częścią tego wieczoru i zaproś też swoich znajomych, jeśli oni potrzebują uzdrowienia, jeśli ktoś z twoich znajomych w rodzinie ma kogoś chorego, zaproś ich. Kiedy przyjdą do tego miejsca i doświadczą Bożej obecności, Bóg przyjdzie i objawi się jako lekarz. Więc do zobaczenia 25 marca, wieczór chwały uzdrowienia. Będziemy to robili co kwartał, ale najbliższe spotkanie to 25 marca. Do zobaczenia.